Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się Brota, to jest prezentacja postaci z LEGO Hobbit. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować postać nie kto innego jak dobrze Wam znanego Frodo. Frodo może się grupować i mieścić się w ciasnych przejściach LEGO. Wybierzmy sobie Frodo, moi drodzy, postać, którą znacie z Władcy Pierścieni. Za bardzo też ona dużo chyba nie robi, moi drodzy, nie ma jakichś specjalnych umiejętności z tego co widzę, może jedynie skakać, może też bić pięśćmi. Zobaczmy skok z wyskoku, tak oto wygląda, zero animacji. Postać też nie ma nic w swoim ekwipunku, możemy jej na przykład wybrać, proszę bardzo. Wazonem może tłuc, no ale to jednak nie jest to, co posiada domyślnie Frodo, moi drodzy. W ogóle zobaczmy z przybliżeniem, proszę bardzo, jak ten Frodo nasz tutaj wygląda. Może tak, słuchajcie. No i obejdźmy, zobaczmy naokoło. Ma tutaj szelki, koszula, spodnia na szelkach, spodnie, przepraszam, na szelkach i koszulę. Więc tak wygląda Frodo, moi drodzy. Nie jest to
How do I get up there?
jakby, słuchajcie, postać, która może coś zdziałać. To jest tylko taka pokazówka, taki wstępniak, że Frodo istnieje, ponieważ LEGO Hobbit nie odgrywał on, jak się okazuje, istotnej, słuchajcie, rzeczy. No ale, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Frodo. Ja dziękuję Wam za ten wspólnie spędzony czas i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.